Przeżyj z nami jeden dzień na wyjeździe motocyklowym z ekipą Motopodróżni do Rumunii. Od razu powiem, że będzie intensywnie, gorąco i bardzo różnorodnie. Jestem Kasia, witam na kanale Tylko Jazda. Zapraszam. Na tym wyjeździe każdą noc spędzaliśmy w hotelu. Dobrze jest wyspać się przed kolejnymi dniami pełnymi wrażeń. Ta noc była burzowa, ale spało się obłędnie. Rano klasyka gatunku. Kawa, śniadanie i szybkie ogarnięcie planu dnia. Hej, smacznego. Przed ruszeniem odpaliłam Garmina, wbiłam punkty z roadbooka przygotowanego przez organizatora i byłam gotowa do trasy.
No. Dlatego ja się cieszę, że mi się udało zredukować do jednej sztuki torbę dzisiaj. Ale oponkę ma konkretną.
A wiesz, on bardzo pionowo stoi. Jak go przychylę mocniej, tak jeszcze może z 10 stopni, to już go nie utrzymam.
Już ciepło, co?
Damy radę.
Na miękkich nie trafiło.
Pierwszym punktem dnia była kopalnia soli Turda, uważana za jedną z najpiękniejszych kopalń świata. Niektórzy uważają ją za konkurencję naszej kopalni soli w Wieliczce, więc tym bardziej byłam jej ciekawa. Teraz już mogę powiedzieć, że każda z tych kopalń ma swój niepowtarzalny charakter, a ta w Turdzie zachwyca klimatem jak z filmu science fiction.
Historia tego miejsca sięga ponad 2000 lat. Sól wydobywano tu już w czasach Dacji i Imperium Rzymskiego. Współczesna kopalnia działała od średniowiecza aż do 1932 roku. Po jej zamknięciu służyła m.in. jako magazyn serów, schron przeciwlotniczy, a potem przez lata popadała w zapomnienie. Dopiero w latach 2008-2010 przeszła spektakularną rewitalizację. Zbudowano nowoczesną infrastrukturę, windy i futurystyczne oświetlenie LED.
Kasia, zagramy w bilarda?
Na kasę.
I pozwiedzane.
Dziś to jedno z najbardziej niezwykłych miejsc pod ziemią, jakie można zobaczyć w Europie. Największe wrażenie robi szyb Rudolf, potężna komora o długości 112 metrów i wysokości kilkunastu pięter. W środku zamiast górniczych maszyn czekają boisko sportowe, amfiteatr solny, strefy wypoczynku i nawet diabelski młyn. Osobiście nie jestem miłośniczką takich rozrywek w miejscach tego typu, ale muszę przyznać, że to wszystko wygląda imponująco. Tuż obok znajduje się szyb Terezja, komora z podziemnym jeziorem, po którym można popływać łódką. Całość wygląda jak scena z filmu. Ciemne ściany soli i futurystyczne konstrukcje oświetlone LEDami tworzą naprawdę magiczną atmosferę. W kopalni można zobaczyć interaktywne wystawy o historii górnictwa i geologii soli. A jeśli ktoś potrzebuje chwili wytchnienia, w kopalni działa inhalatorium i uzdrowisko. Powietrze jest tam nasycone mikroskopijnymi cząstkami soli, co dobrze wpływa na drogi oddechowe. W środku panuje stała temperatura około 11 stopni Celsjusza i wysoka wilgotność, więc to idealne miejsce, żeby przez te kilka godzin schłodzić się po trasie.
Nieodłączny element każdego dnia, tankowanie.
No i one też są, nie?
Gdy otwarta wentylacja w odzieży to mało, na postojach świetnie było schłodzić się wodą.
Ale lodowata. Idealnie.
Przygotuj się do podróży. Wszystko, czego potrzebujesz dla siebie i swojego motocykla, znajdziesz na mototour.com.pl.
Następny przystanek to Sighișoara, jedno z najlepiej zachowanych średniowiecznych miasteczek w Europie. Wygląda, jakby czas zatrzymał się w jego kamiennych murach.
A jaka temperatura jest? Ze 30 już jest?
Ponad. I właśnie do takiego zwiedzania warto sobie wziąć jakieś ciuchy na zmianę i wygodniejsze buty, żeby trochę stopy odpoczęły od tych motocyklowych.
Wąskie, brukowane uliczki Sighișoary prowadzą jak labirynt przez historię. To tutaj urodził się Vlad Palownik, znany szerzej jako Dracula. Zasłynął on jako bezwzględny władca Wołoszczyzny, stosujący brutalne metody walki, takie jak nabijanie wrogów na pal. Jego przydomek Dracula pochodzi od ojca, Włada II Dracula, diabła, członka zakonu Smoka. Swoją popularność Dracula zawdzięcza irlandzkiemu pisarzowi. Bram Stoker wykorzystał tę postać, tworząc legendarnego wampira arystokratę. Jednak zanim legendy o wampirach obiegły świat, miasto tworzyli głównie Niemcy, a dokładniej Sasi Siedmiogrodzcy. Osiedlili się tu w XII wieku, wnosząc ze sobą kulturę, architekturę i rzemiosło, które do dziś nadają temu miejscu wyjątkowy charakter. Spacerując po rynku, łatwo poczuć tę mieszankę historii i legend. Najbardziej charakterystyczna jest wieża zegarowa z XIV wieku. Dawna brama i ratusz, dziś symbol miasta. Niektórzy z naszej ekipy, pomimo upału, zdecydowali się pójść dalej w górę ulicą Skoli. Tam czekały słynne schody szkolne z 1642 roku, prowadzące do kościoła na wzgórzu, jednego z najcenniejszych zabytków Sighișoary. Warto było się przespacerować. Widoki były piękne, a kolorytu dodawała muzyka lokalnych artystów. To miejsce ma w sobie coś magicznego, jakby każdy krok przenosił nas o kilka wieków wstecz. Jestem jedną z tych osób, które na wyjazdach lubi korzystać z gotówki i płacić w lokalnej walucie. Przy parkingu, na którym zaparkowaliśmy motocykle, mogłam wymienić gotówkę. Do Rumunii zabrałam euro, bo tutaj złotówki okazałyby się bezużyteczne.
Chcesz pojechać w podróż motocyklową, ale nie wiesz, jak się za to zabrać? Skorzystaj z doświadczenia ekipy Motopodróżni i odwiedź wymarzone miejsca pod okiem pilota. Jednym z miejsc, które naprawdę zapada w pamięć, jest Viscri. Malownicza wieś położona w południowej części Siedmiogrodu. Sama droga do niej ma swój specyficzny klimat. Nie znajdziecie tu spektakularnych winkli, a nawierzchnia jest raczej przeciętna. Przez miejscowość przebiegają brukowane i szutrowe uliczki. Dla jednych to wyzwanie, a dla innych dodatkowy smaczek podróży. Im bardziej zbliżaliśmy się do Viscri, tym krajobraz robił się coraz spokojniejszy i bardziej sielski. Aż w końcu miałam wrażenie, że trafiliśmy do innej epoki. Historia Viscri sięga XII wieku. Najpierw osiedlili się tu szeklerzy, a później przybyli koloniści saksońscy z Niemiec. To właśnie dzięki nim wieś zyskała swój niepowtarzalny charakter. Wznosili charakterystyczne dla siebie domy oraz świątynię, która z biegiem czasu przekształciła się w okazały kościół warowny. Kościołowi warto poświęcić trochę uwagi. Kościół warowny w Viscri to najbardziej rozpoznawalna budowla tego typu w Europie, pamiętająca początki XII wieku. Najpierw była tu niewielka romańska kaplica wzniesiona przez szeklerów, a później przejęli ją saksońscy koloniści z Niemiec. To właśnie oni rozbudowali świątynię i otoczyli ją potężnymi murami oraz wieżami obronnymi, które miały chronić mieszkańców przed najazdami. Przez kolejne stulecia kościół był nie tylko miejscem modlitwy, ale też bezpiecznym schronieniem dla całej wioski. Dziś ten niezwykły zabytek zachwyca odwiedzających to miejsce turystów i przypomina o historii średniowiecznego Siedmiogrodu. Wprawdzie w XX wieku wieś podupadła, ale dziś, dzięki konserwacji i turystyce, odzyskała dawny blask. Prawdopodobnie przyczynił się do tego również fakt, że swoją rezydencję ma tu obecny król Wielkiej Brytanii, Karol III, który od lat wspiera ochronę lokalnego dziedzictwa i rozwój wioski.
Viscri przyciąga coraz więcej odwiedzających, a spacerując po jej ulicach można poczuć się, jakby czas naprawdę się tu zatrzymał. Często po powrocie z wyjazdów do codzienności myślę o miejscach, które odwiedziłam. Na co dzień wielu z nas boryka się z pośpiechem przy wykonywaniu kolejnych zadań, obowiązków, a czasem warto zatrzymać się i pomyśleć, że w tym samym czasie kilkaset czy nawet więcej kilometrów od nas są miejsca, w których ten czas płynie inaczej. Co tak naprawdę ma znaczenie? Jestem przemile zaskoczona tym, jakie wrażenie zrobiło na mnie Viscri. Polecam każdemu odwiedzenie tego miejsca. Zobaczyliśmy już wszystko, co było w planach na ten dzień, ale wiecie, na motocyklu trasy same w sobie stanowią atrakcję. Drogi w Rumunii zachwycają na każdym kroku. Ze względu na to, przez jakie tereny przebiegają, są niesamowicie kręte. Tych zakrętów nie brakuje, czy to ostrych, czy łagodniejszych. Można się pobawić motocyklem. Nawet jeśli trafimy na proste odcinki, nie będziemy się nudzić. Widoki rekompensują wszystko. Do hotelu dojechaliśmy około 19 lokalnego czasu. Nic nie zwiastowało zbliżającej się burzy. Mieliśmy chwilę na odświeżenie się, bo później czekała na nas kolacja. Jak usprawniłam sobie podróżowanie? Żeby nie tracić czasu i nie myśleć o tym, czego będę potrzebować, rzeczy w kufrach trzymam posortowane, w mniejszych torbach, co usprawnia chociażby szybkie przebranie się na zwiedzanie. A idąc do hotelu biorę tylko to, z czego będę korzystać. Najpotrzebniejsze rzeczy zawsze trzymam w torbie na siedzeniu, drobniejsze w torbie na baku, a ubrania i sprzęt rozkładam w kufrach tak, żeby były równomiernie obciążone. Przygotowałam film, w którym pokazuję, co i jak pakuję na ten wyjazd. Link do niego zostawię w opisie, może przydać się przed kolejnym wyjazdem. Podróżując ekipą Motopodróżni zawsze możemy liczyć na noclegi w ciekawych miejscach. Tutaj nas bardzo mile ugoszczono. Mieliśmy też to szczęście, że na wyjeździe do Rumunii zebraliśmy się wprawdzie jako grupa różnych ludzi o odmiennych doświadczeniach, ale dogadywaliśmy się bardzo dobrze i wieczory upływały w swojskiej, przyjaznej atmosferze. Tej nocy otrzymaliśmy alerty ostrzegające przed niedźwiedziami będącymi w pobliżu. To oznaczało tylko jedno: jesteśmy coraz bliżej Transfogaraskiej.
Zobacz, z jakimi warunkami zmagaliśmy się podczas przejazdu przez najbardziej popularne trasy Rumunii. Film z naszym zestawieniem najlepszych tras znajdziesz już na kanale Tylko Jazda. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić filmu z atrakcjami Rumunii, które koniecznie warto odwiedzić. A Ty, masz jakieś miejsce, które zaskoczyło Cię w podróży? Pozytywnie, negatywnie? Opowiedz o nim w komentarzu, a ja w następnym materiale podzielę się kolejnymi doświadczeniami z wyjazdu. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Lewa w górę. Cześć.